Hejka widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj gram w Toca Bokę. No i czas na odebranie prezentu. Ale zanim wejdę do poczty, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję po więcej filmów z Toki Boki. No to wchodzę. A w ogóle widzowie, dzisiaj jest na, właśnie w tym odcinku jest historyjka, ale najpierw otworzę prezent. Wyciągnę tutaj Asię. Mamy i taty raczej nie, bo y, są w piżamie, więc otwieram. Uuu, prezenciki. Dobra. Okej. Więc zaczyna Asia od tego. Uuu, trochę groźny ten piesek. Dobra, kolejny. O, sukienka. To pewnie prezent dla mamy, więc spakujemy i, i dam w dzisiejszym odcinku prezent mamie. Pieska na razie tutaj zostawię, bo dzisiaj nie... A, bo dobra, wezmę i tam mm, dam... Dam na razie tutaj. Yy, na razie dam tutaj. A potem go tam do domku włożę, tylko na razie muszę zacząć odcinek, więc zaczynamy. Mm, dobra, idę siostrę budzić i damy razem jej prezent. Mama ma dzisiaj urodziny. No dobra, to idę szybko. Szybko, szybko, szybko. Dobra, winda jest. Dobra, wchodzę i odjeżdżam. Dobra, jestem, więc idę szybko do siostry. Ups. Gdzie ta siostra jest? Jeszcze nie wstała? Dziwne, zawsze już jest śniadanie. Dobra, idę szybko. O, hejka! O, hej. Wstałaś? Tak, tylko sobie leżałam z pieskiem. A w ogóle mam dla ciebie też prezent. Piesek. Ale czekaj, co? Piesek, chodź. Co? Przecież on zje tego mojego pieska. Nie, nie zje. On jest milutki. Widzisz, nawet nie ugryzł. Ej, no faktycznie jest słodki, przyjaźnicie się? Jej, mam przyjaciela! Ja też zawsze marzyłam. Dobra, bawimy się? Tak. Dobra, co w ogóle chcesz? Przebierz się najpierw ładnie. Ja ubieram sukieneczkę. Dobra, ja się ubiorę, nie wiem, coś ładnie. Mama lubi, jak sukienki zakładam, no to założę taką. Ups, dobra. Y, dobra. A w ogóle ja dla ciebie też mam prezent. O, jaki? Już ci daję. Co? Przecież e, jakby miałaś tylko jedno. Dobra, kupiłam wczoraj dla ciebie. Dzięki. Ups.
A, ja też sobie jakiś ubiorę. Mam dwa, widzisz? Ja też mam taki. A i no? Ja sobie założę tamten, bo tamten mi się bardziej podoba. A widzę, że tobie się ten podobał. To ci kupiłam. Dzięki. Idziemy? To weź mnie na opa. Ups, ściągnęłaś znowu. Dobra, idziemy, chodź. A co to za prezent? A, dostał, wys- y, kupiłam mamie przez tablet wczoraj prezent. Taką sukienkę i dlatego. A, teraz cicho, bo jeszcze śpi. Okej. Dobra, po cichu. Ej, a w ogóle co? Myślisz, że jej się spodoba? Jeśli to masz w swojej szafie, to to się jej powinno spodobać. Okej, to chodź, ją obudzimy. A w ogóle z jakiej to okazji? A, mama dzisiaj urodziny. O, ps, zapomniałam. Mamo, mamo. Co się stało? Nie budź się taty. Ma dzisiaj urodziny, to dla ciebie prezent. O, dziękuję wam. Niech was ja ucałuję. Mua, mua. Dziękuję wam bardzo. A co to jest? Otwórz. Ale piękna sukienka. I to nie jedna? Tak, dwie zamówiłam, bo jedna jest od siostry, jedna ode mnie. Mówiła, że tylko jedna. To już byś była fajna na przecenie. Dziękuję. Ubiorę się od razu w nią jedną. Ona ma piękne buty. A tak w ogóle żartowałam. Jedna jest dla siostry. O ja cię dziękuję. Dobra. I tylko jak to weźmiesz? Mam torbę. Proszę. Dziękuję ci bardzo. Proszę. Masz coś dla taty? Yy, dopiero jeszcze idzie ze sklepu. Okej. No to ja lecę. Gdzie, ty, gdzie ona leci? No nie wiem. Dobra, szybko, nic dla taty nie przygotowałam. Może pójdę do jakiegoś sklepu? No nie wiem. Co można kupić mu? No, no, no kompletnie nie wiem, no jak? Jak ja zapomniałam o tacie? No ja nie wiem kompletnie. No dobra, dobra, tylko jak ja to się... Op. O, dobra. I teraz tutaj. Piu. Dobra. Zamknął się, idę szybko. Dobra, jadę taksi szybko. Gdzie ja mogła tu iść? Dalej, dalej taksi. Dobra, do sklepu rybackiego. Dobra, jestem. Co mogłabym kupić? Banany w czekoladzie. Ale to by było dobre. Dobra, biorę moją kaskę, którą tutaj przygotowałam. Dziękuję. Weź sobie banankę, dzięki. Dobra, pan banan jest super kolegą. Dobra, ale co by tutaj ci kupić? Dzień dobry, co bym mogła dla taty kupić? Dla taty co byś chciała? Polecam.
O, chyba kupow... O, chyba kupowałaś raz sukienkę. Tak, jest super. No to tacie chyba... Może to, to takie kajaki? A po co? Nie wiem. Yy... A co to? A, nic. Może... Strój pływacki. Po co? Dobra, to to do surfowania właśnie. Ile płacie? sto złotych. Dziękuję. I jak ja to weźmę? A pan zaliczkę. Dzięki. Bo jak ja to mam wziąć niby? E, tylko dobra. Jak ja mam to wziąć? Proszę mi oddać kasę, nie chcę tego. No dobra, jak ja to nie, to co jeszcze byś mogła? Co tata lubi? <gasps> Mój tata lubi różne jakieś kamerki. No to ja mam taką niebieską. Tu masz patyczek? Akurat dwieście złotych. Dobra, dziękuję. Dziękuję, do widzenia. Panie bananie. Co się stało? Mogę jednego bananka. No dobra, ale jed- ostatniego na dzisiaj, bo, bo będziesz, z- zasłodzisz się. Okej. Okej, okej. Dobra. Jam, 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 ale to pyszne. Hejka. Proszę dla ciebie watę. Dzięki. Ja bardzo lubię się z tymi wszystkimi ludźmi. Hejka, u, urobi, u, weźmiesz mi złowisz rybkę? Jasne. Dobra, zobacz, zaraz ci się złowi. Proszę. Dla taty. Dla prezent. Tam, bo tata lubi rybki. Nie no, żartuję. To dla ciebie. Dzięki. Dobra, idę. Dobra, muszę szybko zdążyć, zanim tata przyjdzie. Wyjdzie do pracy. O, hejka. Mam dla ciebie prezent, bo dziewczyna dała mi jeszcze dla ciebie. <gasps> Marzyłam o takiej kamerce. Wiedziałam, że ci się spodoba. Dziękuję. Dobra, już leć do pracy, bo znowu się spóźnisz. Ej, no właśnie. Ups, kamerkę na razie tu zostawię. Dobra, idę szybko do pracy. To ja już będę się z wami żegnała. Pa! I do następnego odcinka. Na razie.